Ile może kosztować generalny remont mieszkania? To pytanie zadaje sobie każdy, kto planuje swój wymarzony remont. Spójrzmy na konkretny przykład widoczny w filmie. 80-metrowe mieszkanie w starym budownictwie, w kilkutysięcznej miejscowości. Wymiana i przeróbka instalacji elektrycznej i hydraulicznej w tym konkretnym przykładzie to koszt około 20 tysięcy złotych, już z materiałem. Gładzie, malowanie, układanie płytek w łazience i przedpokoju, montaż paneli w pokojach. Sama robocizna to koszt około 60 tysięcy złotych. Podsumowując, sama praca fachowców razem z instalacjami zamknęła się w kwocie około 80 tysięcy złotych. A ile kosztowało całe mieszkanie doprowadzone do takiego stanu? Łączny koszt to około 200 tysięcy złotych. W tej kwocie, oprócz wspomnianej robocizny, mieszczą się już wszystkie materiały: płytki, panele, farby, a także całe wyposażenie. Nowa kuchnia, osprzęt RTV i AGD, armatura łazienkowa, drzwi i tak dalej. To pokazuje, że generalny remont to potężna inwestycja, którą trzeba bardzo dokładnie zaplanować.